Szanowni Państwo, drodzy ultrowicze, ultrasympatycy, zbliżają się te dni w roku, które dla większości z nas są szczególnie ważne i to niezależnie od światopoglądu. Te dni kojarzą nam się z atmosferą e, domową, ze smakami e, rodzinnego domu, z, e, ze wspomnieniami z dzieciństwa. Tego Wam właśnie życzę, byście mogli pielęgnować sobie serdeczność, byście mogli wspominać wszystko to, co najlepsze z przeszłości, ale byście również mogli snuć plany na przyszłość i zbierać siły, by te wszystkie plany realizować. Życzę Wam wspaniałych, grudniowych, świątecznych dni.